Kitek, my znowu gdzieś wyjeżdżamy? Co to za walizki?
My nigdzie nie wyjeżdżamy. Słuchaj, przygotowałem ci trzy walizki i w każdej z nich znajduje się coś wyjątkowego.
Wow!
Tu masz walizkę numer 1, 2 i 3. No i zobaczymy, która będzie najlepsza.
Żartujesz, co tam schowałeś?
A nie mogę ci powiedzieć, to ty musisz wybrać sobie na początku.
Dobra, to otwieram.
Ale zanim pozwolę ci otworzyć pierwszą walizkę, widzowie muszą zostawić kciuka do góry.
Co? No co ty? Szybko zostawiamy kciuka do góry, żebym mogła otworzyć te walizki. Kciuk do góry na 3, 2, 1. Synchronizacja, klikamy i mogę otworzyć.
Czyli zaczynamy od jedynki.
No tak, otwieramy! Jej! W walizce mamy worek? Ale tu coś jest w tym worku. Czy to muffinkowa sznurówka?
<laughs>
O, ja nie wierzę! Kaczuszka! Jakie to jest cute! Będę miała do kąpieli, okej. Do tego mamy pomocną dłoń. Kitek tu spakował. Okej. Ty poczekasz na pakowanie się. Na wyjazd kolejny.
No nie podobają ci się pierwsze prezenty?
Co to jest takiego? Walizka w walizce? To są dwie walizki! Ale walizki kookyloos! Najnowsze! Ja nie wierzę, Kitek! To są walizko szafy! Jeszcze lepiej! I czekaj, i jeszcze coś tu zostało. Zeszyt muffinkowy i długopis! Co mam tu spisać?
Oczywiście, że listę miejsc, do których chciałabyś pojechać.
Jasne, to czekaj.
Co ty tam paskrzysz, no?
O, nie piszę.
Jak nie piszę, no? Skończyłaś tą długą listę?
No, jest bardzo długa. Popatrz tylko.
Japonia. Naprawdę, wiesz co, chociaż trochę kreatywniej.
Było mega! Dobra, Kitek, to w takim razie otwieramy walizki i zobaczmy, co w nich jest! Nasza pomocna dłoń pomoże mi rozpakować właśnie walizki z worka, z walizki. To prawie jak matrioszka, no nie? <laughs>
No udało mi się tak spakować elegancko.
No. Ja teraz zacznę od tej. Tutaj mamy takiego paryskiego psiaczka w sumie. Ej, ładnie wygląda, do tego on ma nawet makijaż jak kookyloos.
A film powstaje we współpracy z kookyloos.
Jej! A zobaczmy, jaką ona ma twarz, ponieważ wszystkie kookyloos, tak, mają zmienne twarze. Już dość sporo otwierałam kookyloos. Jeśli chcecie zobaczyć pozostałe filmiki, koniecznie sobie zajrzyjcie w filmiki w proponowanych. A ja, dobra, otwórzmy kolejną walizkę. Czyli walizka w sumie numer 2. Uuu, tutaj jest jeszcze więcej rzeczy. I to jest jakby taka mini toaletka w środeczku.
Czyli one mieszkają w walizce. Muffinka, spakujemy się do walizki.
Zawsze jak byłam mała, to właziłam do walizek.
Co?
Tu są wieszaki, czyli pewnie tu są ciuchy. Ja nie wierzę, jakie brokatowe, przecież to jest śliczne, ona ma nawet matching ze swoim psiakiem. Chcecie odcinek 24 godziny na brokatowo? Koniecznie napiszcie. Jest mega cute! Czaj, to jest nawet francuski croissant, ale super, ma buciki na zmianę, mega torebkę, też chcę mieć taką. I do tego sztos okulary.
Ale Muffinka, ty poczekaj, ponieważ nie otworzyłaś drugiej walizki z pierwszej walizki.
I to jest walizka Jane, nawet jest podpisana. I ona już chyba przyleciała z troszeczkę cieplejszych krajów, właśnie ze swoim w sumie wiernym towarzyszem, czyli żyrafą, mini żyrafą. I do tego zobaczmy, co spakowała ze sobą w tej walizce.
Ej, Muffinka, co robi Rosia? Rosia zabiera nam walizkę!
To jest pomocna dłoń, Kitek. Tutaj mamy, patrz, faktycznie, ale fajne! Kolejną toaletkę. To jest w sumie ich przenośna szafa podróżna. Ile akcesoriów, ale mega! Zobaczmy jej twarze i inne makijaże. Nie, smutna dzisiaj nie będziemy, ale zostajemy przy tym, chociaż tutaj ma łapkę przeuroczą. Do tego jeszcze ma nawet kapelusz. I wow, aparat na wielką wyprawę. Może do dżungli?
To co, pora na walizkę numer 2.
Jej!
Czyli dobra, jedynka odpada całkowicie. Czyli co, teraz jest chyba pora na dwójeczkę.
Tak!
Tu jest duża walizka.
No, to jest spora. Ciekawe, czy będzie miała tyle samo rzeczy.
Ona przyjechała z nami z Japonii. Ciekawe, co takiego kryje.
No, musieliśmy ją dokupić, bo się nie wcisnęliśmy z powrotem z wszystkimi pluszakami z automatów. No, tak.
Walizek nigdy za wiele.
No, kitek, kitkowy worek i kitkowa sznurówka do buta?
I...
Dobra. No właśnie się dziwiłam, no ale w sumie to ty pakowałeś te paczki, więc wszystkiego mogę się po tobie spodziewać.
<laughs> Świnka!
Świniak, serio, kitek. Dobra, świniak sobie poleży. Mamy znowu tutaj zeszyt. Mam długopis? Mam długopis i to kitkowy! Kitek, co mam w tym zeszycie teraz napisać?
To jest specjalny zeszyt na pozdrowienia dla widzów, tak więc możesz teraz wybrać jedną osobę i pozdrowić ją właśnie w tym zeszycie, będzie numerem 1.
Dobra, wybierzemy z przypadkowego komentarza. Na przykład ten. Izabel. Ja Team Psiaki kocham twoje filmy. Jakie to słodkie, dziękuję. Dobra, no to Izabel.
Nie, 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 stój! Jak team koty, team psiaki, co ty robisz? Muffinka, nie, nie wolno tak! No i skończyłaś już?
Tak, pozdrawiamy! Pozdrawiamy cię cieplutko! Dziękujemy za każdy komentarz oczywiście od was, jesteście przeuroczy. No ale dobra, zobaczmy, co my tu jeszcze mamy, bo w tym worku jest jeszcze coś. I to nawet dwa cosie. No nie, znowu walizka w walizce? Jaki sztos! Zobacz, tym razem takie zapakowałeś. Ej, ładnie to kolorystycznie dobrałeś. Do tego mamy dwie kolejne walizki, które wymagają otwarcia i zobaczenia wszystkich outfitów, jakie na nas czekają. No i w kolejnych walizkach przejdziemy najpierw do Wandy. Ona przyleciała z zimnych krajów, z tego co widzę, ale trzeba troszeczkę ochłodzić atmosferę.
Może będzie mieć pingwinka. Ponieważ my mamy świnkę! No co? Ej, nie odcięłaś jej tutaj takiego tego, zobacz, ogonka, można ją prowadzić.
Jak ja zawsze w zimę zamarzam, tak w takim kombinezonie w życiu nie byłoby mi zimno. Super! Patrz na jej włosy, ma piękną brę. No i oczywiście, wow, jej też chyba jest zimno, dostała właśnie ze Śnieżki. Czy to ty rzuciłeś?
Nie, to nie ja, tylko to bałwan, który z nią przyleciał.
Jej towarzysz, a w walizce spakowała się. Tutaj patrz, ma misia polarnego. Jak słodko. Zobaczmy, jakie ciuchy na zmianę wzięła, bo czapki tu nie widzę. No, dobra, poprawiła się. Ej ty, ona jeździ na nartach. Patrz, Kitek, nie tylko na nartach, nawet na brokatowym snowboardzie. Ej, ja też zawsze chciałam się nauczyć jeździć na snowboardzie. Nikt mnie nigdy nie nauczył, może ona nauczy. Do tego oczywiście musiała włożyć czapkę.
Odcinek 24 godziny na snowboardzie.
<laughs>
A tutaj ma całą szafę swoich rzeczy, którą odkładamy na bok, bo jeszcze tutaj została jej wierna towarzyszka, czyli Suzy.
Świnka.
I Suzy to w sumie taka rockmanka i patrz, ona ma niebieskie brwi, ja mam różowe, więc prawie się dopasowałyśmy. Do tego jej tutaj wierny towarzysz Słodziak, który również ma nawet irokeza. I zobaczmy, co takiego wzięła ze sobą w walizce. Może przygotuje się na jakiś koncert albo coś. No dobra, trochę tych rzeczy jest. Tak jest! Patrz, jest karta VIP, miałam rację. Słuchaj, ona jest wielką gwiazdą. Ona nie dość, że ma gitarę łącznie z paskiem, żeby mogła ją sobie tu założyć, to jeszcze ma mikrofon. Chyba że to... <gasps> Nie. On ma mikrofon. A, dobre, będzie śpiewał. <laughs>
Dobra, teraz pora na walizkę numer 3.
No ale w sumie ja już otworzyłam o wiele więcej walizek.
A nie liczy się, w walizce numer 3 jest coś specjalnego. Tak więc teraz przechodzimy do ostatniej walizki, czyli walizki numer 3.
Jej! Okej.
Ale słuchaj, poczekaj, zanim to otworzysz, ponieważ w walizce numer 3 jest specjalne zadanie nie tylko dla ciebie, ponieważ jest też tam zadanie dla widza.
No. No co ty nie gadaj, ale czad.
Dobra, weźmy to na bok. Proszę bardzo, Muffinka, na środeczek, ponieważ teraz przycisk.
Co? Przycisk YouTube'a mój?
Tak, ponieważ na milion subskrypcji malujesz go na różowo.
Nie.
Tak, więc widzowie, zostawiałem teraz subskrypcję, a my na milion malujemy te cudeńko na kolor różowy.
Dobra. <gasps> Jakie to jest gigantyczne! O mateczko, przecież to jest... Czy to jest cały dom? Tak, jest to jej wanna! <gasps> Otwieramy!
I my... Ej, nie widać cię, Muffinka, halo!
Wow! Ale to jest ogromne! Ja nie mogę! To jest wymarzona willa Luny, czyli pewnie jej ona rysuje. Patrz, tak jak ja lubię rysować, bo ma ołówek tutaj. Pozostałe? Nawet ma tutaj śpiącą maseczkę, sztos. Jeśli się nie mylę, to w tym domku można go urządzić jak tylko nam się wymarzy. Nawet podłogę można zmieniać. No dobra, no to otwieramy. Luna, nie śpij teraz! Patrz, ile mamy roboty. Trzeba złożyć cały twój dom, żeby zaprosić twoje przyjaciółki z wcześniejszych walizek. Mam instrukcję, więc nie jest źle.
Powodzenia, Muffinka, powodzenia.
Ale pomożesz mi, prawda?
Tak. No, Muffinka, co ty tam robisz?
No jakoś idzie.
Tutaj już mamy szkielet naszego domku.
Jej! Teraz wystarczy je połączyć i zaraz dobieramy tej podłogi. No i słuchajcie, oprócz tych podłóg, które mam tutaj, mamy nawet naklejki, żeby porozwieszać w całym domku, w całej tej willi. To jest sztos.
I to wszystko zmieściło się w walizce.
Tak, ja bym zrobiła sobie taki ogródek. To jest basen! Ogródko basen! O mateczko, idealnie teraz na lato będzie sztosik.
Ja rozpakowałem teraz wszystkie meble.
A ja chciałam wam pokazać, bo zobaczcie, te podłogi są dwustronne, możecie sobie wybrać, którą chcecie. Teraz przechodzimy do naklejasków. Nawet dywan tutaj mamy. Dywanik damy tutaj, to jest taki letni pokój, a tutaj do basenu trzeba dać i arbuzik, zobaczcie. Czyli koło ratunkowe, Team Arbuzik, proszę bardzo.
Będzie można się kąpać w basenie. Już bezpiecznie. No już prawie całość urządziłam. Tutaj nawet lusterko mogłam wkleić, jakieś kaktusiki, szlafrok, kosz na śmieci do segregacji. Do tego, patrzcie, znalazłam tutaj muffinki. No koniecznie muszę tą różową tutaj gdzieś przyczepić. Sądzę, że ona się świetnie nada tutaj. Będzie nasza.
Gdzie na ścianę muffinkę?
Tak, co prawda to powinna być chyba bardziej kuchnia, ale ja stwierdziłam, że i tak tutaj zrobimy sobie to. Kocie łapki jako haczyki. Cute. Ej, też chcę takie mieć w mieszkanku.
Kocie łapki!
Naręczniczek tu powieszę. No i dobra, trzeba wszystkie tutaj wprowadzić. Nasza zimowa kookyloos raczej odwiedzi może bardziej kuchnię, żeby sobie coś ciepłego zrobiła do jedzonka. Ta tutaj odkrywczyni, proszę bardzo, sobie będzie kąpała się w basenie. Rockmanka będzie dawała na samym balkonie swój własny koncert. Nasza Pari będzie się tutaj pracować nad swoją nową marką ubraniową. A nasza główna Lona, ponieważ się jeszcze nie obudziła, będzie tutaj w swojej sypialni, którą zrobiłam na samym wejściu. No i tak, mega mi się to podoba. Fajnie, że mogę sobie cały czas to wszystko zmieniać. Sądzę, że będą się tutaj idealnie bawić, a zwłaszcza w letnie wieczorki. Jeśli też lubicie lato, koniecznie zostawcie kciuka do góry, a w komentarzu napiszcie, którą porę roku lubicie najbardziej.
No, muffinka nawet z tyłu postarała się to ładnie obkleić.
No dobra, Kitek, przyznaję się, zaskoczyłeś mnie z tymi walizkami. Nie sądziłam, że takie rzeczy tam odkryję. Także naprawdę daję ci mega, mega plusika. I patrz, ile jeszcze zostało nam naklejek, Kitek, możemy razem je ponaklejać.
Naklej? Zobacz, tu pisze czas na pizzę! Mówiłem, że trzeba zamówić pizzę, tu jest czas na pizzę!